Witam Was serdecznie w tym czasie przeznaczonym na doświadczenia, ale to ja chcę Was zaprosić do podzielenia się doświadczeniami, ponieważ to jest Wasz czas. Zanim opowiecie swoje doświadczenia, chciałbym tylko przypomnieć, kiedy ostatni raz tutaj byłem, nie wiem, czy pamiętacie, to był najlepszy, o, najlepszy czas doświadczeń w moim życiu. Nie wiem, czy przypominacie sobie. Mój udział ograniczył się tylko do rozpoczęcia i do zakończenia. A wy poprowadziliście cały ten, ten program. Dlatego teraz również zapraszam was do tego, abyście to wy podzielili się waszymi doświadczeniami. W trakcie naszego rozważania być może przypomni wam się, dlatego ja będę was jeszcze prosił o wasze doświadczenia. Ale zwróćmy uwagę na werset, który jest nam dziś dany pod rozwagę. Jest zapisany w pierwszym liście do Koryntian, tam w dwunastym rozdziale i trzydziestym pierwszym wierszu. Pierwszy list do Koryntian, dwunasty rozdział i wiersz trzydziesty pierwszy. I czytamy takie słowa apostoła Pawła. Starajcie się tedy usilnie o większe dary łaski, a ja wam okażę, wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Starajcie się tedy usilnie. To słowo tedy jest, mówi nam o tym, że jest podsumowaniem jakiegoś wcześniejszego fragmentu, prawda? Jakiegoś, yy, jakiejś wypowiedzi apostoła Pawła, bo starajcie się tedy. O czym mówił wcześniej apostoł Paweł? Cały ten fragment Pisma Świętego z dwunastego rozdziału poświęcony jest Pawłowemu rozważaniu o tym, czym jest Kościół. Do czego przyrównał w tym fragmencie apostoł Paweł swój Kościół? Pamiętacie? Do ciała człowieka, oczywiście. I tam wiele o tym pisze, że Kościół jest jak ciało, że ma być jedno, składa się z poszczególnych członków, te członki nawzajem się uzupełniają i te członki mają dbać o siebie, bo jak boli jeden członek, to odczuwa to całe ciało. I tak właśnie te wszystkie dary łaski, do których potem nawiązuje apostoł Paweł, odnoszą się w pierwszej kolejności do kogo? Do czego? Do Kościoła Bożego, prawda? Wszystkie te dary łaski, o których mówi Paweł, w pierwszej kolejności odnoszą się do Kościoła Bożego. A więc jakie to dary łaski tutaj poruszył apostoł Paweł? Od dwudziestego ósmego wersetu czytamy. A Bóg ustanowił w Kościele najpierw apostołów, potem proroków, po trzecie nauczycieli, moc czynienia cudów, potem dary uzdrawiania, niesienia pomocy, kierowania, różne języki. Policzyliście, ile tych darów apostoł Paweł tu wymienił? Osiem, tak? Osiem darów łaski. Ile tych darów łaski jest w waszym zborze?
Spróbujmy tak. Spróbujmy tak przez chwilę się zastanowić, ile darów łaski jest w waszym zborze. Bóg ustanowił najpierw apostołów. Czy jest tu jakiś apostoł? Nie ma, nie widzę. Powtórę, proroków. Jest jakiś prorok w tym zborze? Nie widzę. Po trzecie, nauczycieli. O, są. Są nauczyciele. To już mamy jeden dar łaski. Następnie moc czynienia cudów. Ktoś potrafi czynić cuda? Nie widzę. Następnie dary uzdrawiania. Ktoś potrafi uzdrawiać? Też nie widzę. Co tam mamy dalej? Dar niesienia pomocy. Są takie dary? Są. Wiem, że są. To już mamy dwa dary. Potem dar kierowania. Oczywiście, że są. Macie działy, których kierownicy zajmują tam czołowe stanowiska i kierują dziełem Bożym. To już mamy trzy dary. I różne języki. No wiecie, to jest trochę problematyczne, bo apostoł, za czasów apostoła Pawła na czym innym polegały te języki, mówienie językami, ale ja uważam, że ten dar jest w Kościele, ponieważ nasza młodzież jest tak wykształcona, że bez problemu posługuje się językiem angielskim i innymi językami o wiele lepiej niż my językiem rosyjskim, prawda? Kiedyś, którego uczyliśmy się. Także ja bym zaliczył ten czwarty dar języków, czyli mamy połowę. Połowę darów już mamy. Nie jest tak źle, prawda? Ale apostoł Paweł na końcu mówi do tych, którzy mieli wszystkie te dary. Mówi, starajcie się o jeszcze większe dary łaski. Mówi to do Kościoła, który miał wszystkie te dary i mówi, starajcie się o jeszcze większe dary łaski. Moi drodzy, co może być jeszcze większego ponad dar prorokowania, dar czynienia cudów, uzdrawiania? Wyobrażacie sobie jeszcze jakieś większe dary? Jakby to było cudownie, gdyby te dary były w nas, gdybyśmy potrafili czynić cuda, uzdrawiać ludzi. Ja myślę, że tłumy by tu były na tym miejscu, nie byłoby gdzie usiąść. Apostoł Paweł mówi, starajcie się o jeszcze większe dary łaski. No jakie mogą jeszcze być większe? Właśnie, bracie, dalej w następnym rozdziale, w pierwszym wersecie apostoł Paweł mówi, że jest największy dar łaski, w porównaniu z którym te wszystkie dary bledną. Bo co mówi w trzynastym rozdziale? Choćbym mówił językami ludzkimi i anielskimi, a miłości bym nie miał, byłbym miedzią dźwięczącą lub cymbałem brzmiącym. Choćbym miał dalej wszystkie te dary prorokowania, uzdrawiania i tak dalej wymienia, a miłości bym nie miał, nic to nie znaczy, nic mi to nie pomoże. A więc darem, który przewyższa wszystkie te dary, jest dar miłości. Tak Paweł napisał w tym swoim liście do Koryntian. Dar miłości.
No skoro ten dar miłości jest najważniejszym darem i, i on przewyższa wszystkie inne dary dla Kościoła i dla świata, skąd go wziąć? Pytanie. Czy mamy ten dar miłości do innych, do bliźnich, do ludzi, którzy żyją wokół nas? Mamy ten dar miłości, czy nie? Skąd wziąć taki dar miłości? Skoro jest tak potrzebny, czy można, czy można sobie samemu ten dar w sobie wzbudzić, powiedzieć sobie tak, od dzisiaj będę miłował wszystkich ludzi? Skąd wziąć ten dar? Chcę was o to zapytać, jakie są wasze przemyślenia? No bo z tego kontekstu, co czytaliśmy, wynika, że to jest dar, który przewyższa wszystkie dary. Skąd go wziąć? Czy można samemu sobie w sobie wzbudzić dar miłości? No właśnie. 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 Jeszcze raz wróćmy do tego trzydziestego pierwszego wersetu. Starajcie się tedy usilnie o większe dary łaski. Miłość jest darem łaski Bożej. Czy na łaskę można w jakiś sposób zasłużyć, zapracować? Choćby w najmniejszym stopniu byśmy mogli, to już by to nie była łaska. Łaska jest zawsze za darmo. Dar miłości jest również darem łaski Bożej, który możemy tylko wyprosić u Boga. Tylko wyprosić. Na czym polega ten dar miłości? Spróbujmy to sprecyzować. My w języku polskim mamy pod tym względem trochę ubogie słownictwo, bo tylko jedno określenie miłość, prawda? Ale w języku chyba greckim to tam były słowa i, i, i agape, fileo, i eros i wiele innych. Ja, jak wy to uważacie? Na czym polegać ma ten dar miłości w stosunku do ludzi w zborze i w świecie? No przecież nie możemy wzdychać do nich. W dzisiejszym świecie zdaję sobie z tego sprawę, że to pojęcie miłość bardzo się zdewol- zdewaluowało, prawda? I wszędzie go jest pełno, i w piosenkach, i w wierszach, i, i wszędzie. Ale tak często kojarzone to słowo jest tylko z fizycznymi kontaktami, a, a, a czegoś więcej brakuje, prawda? Więc na czym ma polegać to prawdziwe uczucie miłości? Proszę, bracie.
Ja myślę, że Duch Święty powoduje tą różnicę. On wskazuje nam ludzi, którzy mają potrzeby, daje myśli, pobudza nas do tego, bo sami z siebie w sumie może i też byśmy byśmy chcieli, nie wiedzielibyśmy do kogo, co, z czym, komu powiedzieć, ale Pan sprawia takie sytuacje po prostu, zostawia ludzi na tej drodze i, i daje nam mądrość, daje nam takie słowa, których my sobie sami nie potrafimy przypomnieć sobie, nie potrafimy znaliśmy gdzieś. To jest działanie po prostu Ducha Świętego. Zresztą Jezus zachęcał właśnie o dar Ducha Świętego.
Mhm. Tak, dziękuję bardzo. Jak jeszcze inaczej moglibyśmy tak współczesnymi słowami określić miłość do ludzi? Miłość do tych, którzy są wokół nas. Myślę, że to po prostu otwartość na ich potrzeby, nie przechodzenie obojętnie koło ich potrzeb. Proszę, siostro.
Dziękuję bardzo. Czyny uprzejmości, słowa uprzejmości. Jak jeszcze inaczej? Macie jakieś pomysły, jak moglibyśmy inaczej określić tą miłość? Proszę bardzo.
Powiedział odwiedzanie innych braci naszych, nie
Tak jest, tak, dziękuję. Proszę, bracie Jurku.
Tekst mówi, nie miłujcie słowem, ale czynem.
Czynem, proszę, tak jest. To po prostu pozytywne nastawienie do tych ludzi i nie przechodzenie obok ich problemów. Czy mieliście zatem jakieś doświadczenia w tym czy w minionym tygodniu? Może krótkie rozmowy? Proszę, siostro.
Czy pamiętacie, kiedy ostatnio się bardzo gorąco modliliście? Ja pamiętam, to było trzeciego marca. I dlaczego o tym pamiętam? Bo jechaliśmy na konkurs. Ja wam mówiłam pierwszą część, więc teraz wypada też powiedzieć, co było potem. trzeciego marca byliśmy w Warszawie na konkursie ogólnopolskim, gdzie te drużyny, które się zakwalifikowały do konkursu, miały wziąć udział w, w konkursie jakby ogólnopolskim i potem te, które zajęły pierwsze miejsce, jadą na wydziałowy konkurs. No i byliśmy spakowani, w sobotę rano mieliśmy ruszać. Najważniejsza część wyjazdu, czyli prowiant, też był już zapakowany, bo dzieci, dla, dla nich to było najważniejsze. Wszystko gotowe, godzina dwudziesta w piątek i Jonasz ma gorączkę. I tak mówię, no pięknie, ale może to będzie tylko taka chwilowa i za chwilę przejdzie. No niestety rano nie przeszła, w południe nie przeszła. Mówimy, dobra, jedziemy bez Jonasza. Okazało się, że Jonasz miał ospę, więc dobrze, że nie pojechał z nami. Natomiast no, nasza drużyna była już na starcie, już byliśmy najmniejszą drużyną, bo mieliśmy trzy osoby, a jeszcze jak Jonasz odpadł, to dziewczynki zostały same we dwie. No i rozpoczął się konkurs. No i ja tak siedziałam tam trochę w oddali i po prostu się modliłam, żeby one się nie poddały, bo wiedziałam, że bardzo to przeżywają. A to jednak stres, jednak dużo tych pytań. I wyobraźcie sobie, że jakby na dokładkę tego wszystkiego jeszcze um, przy każdym stoliku z każdą drużyną siedział jeden opiekun, który notował ich odpowiedzi. No bo dzieci często w tych drużynach nie potrafiły pisać, czytać, więc trzeba było za nich notować ich odpowiedzi. I byli opiekunowie. I ten opiekun był przydzielony, był serdeczny, nie ma tutaj żadnego problemu. Natomiast wyobraźcie sobie, że um, W trakcie tego, tych pierwszych jakby dwóch tur pytań cztery razy zmienił im się opiekun, bo jedna dziewczyna musiała wyjść, źle się poczuła, za chwilę druga osoba usiadła w trakcie konkursu, w trakcie pytań, więc te dziewczynki, ja tak się tylko modliłam, nie stresujcie się, wytrzymajcie. I to było takie niesamowite, że dały radę i, i było dla mnie bardzo budujące to, że każdy z tych kolejnych, który tam dochodził, to im tyle dawał energii i mówił, dziewczyny, super, dajecie sobie radę, wszystko będzie dobrze i jest okej. I to było takie dla mnie fajne, żeby po raz kolejny się przekonać, że adwentyści są fajną społecznością i że właśnie tacy są życzliwi dla siebie w takich też takich no, trudnych sytuacjach, jak znalazły się dziewczyny. Kończąc, dziewczyny zajęły trzecie miejsce i jestem, zastanawiałam się, po co jest ten konkurs i wydaje mi się, że jest to jedna z lepszych rzeczy w kościele, która została stworzona dla dzieci, bo zmusza, zmusza, zmusza do tego, żeby siedzieć i faktycznie czytać te rozdziały, czytać tą Biblię i to jest um, bardzo fajny sposób na to, żeby dotrzeć też do dzieci. Amen.
Amen. Dziękuję bardzo. Siostra jeszcze.
Gdy w czwartek wyjeżdżałam na moje cotygodniowe zakupy, usłyszałam taki wewnętrzny głos, czy to raczej przekonanie było, bo chciałam wziąć, miałam już pustą torebkę, yy, jakąś literaturę, nie miałam nic i tak patrzę, yy, no, kilka sztuk, yy, opowieść betlejemska, no to już nie na temat. Spieszyło mi się i usłyszałam takie przekonanie, weź wielki bój, weź wielki bój. Wzięłam wielki bój, nie wiedząc, co się wydarzy później. Byłam w sklepie, w piekarni na Ustrońskiej. Przede mną był pan, który miał bardzo specjalne wymagania co do rodzaju chleba, jaki chciał kupić ze względu na jego żonę. I ja wykorzystałam tą okazję, bo powiedziałam, że ja akurat lubię odwrotnie. Ta, ten chleb miał być niepopękany, a ja bardzo lubię popękane chlebki żytnie. I tak się wywiązała po prostu z niczego rozmowa. Ta rozmowa toczyła się jeszcze z, z panią sprzedającą na temat form płatności, jakie jeszcze mamy, a których możemy niebawem nie mieć. I ten pan powiedział kilka takich ciekawych zdań, które mi pokazały, ten pan jest myślący, fajnie byłoby, gdybyś jemu dał wielki bój. Wielki bój miałam w samochodzie, nieopodal sklepu, ale fajnie się złożyło, że wychodząc z sklepu cały czas rozmawialiśmy z sobą. Szedł w tym samym kierunku, gdzie moje auto.
I ja nawiązałam wtedy do książki, którą chciałam mu dać. Mam bardzo ciekawą książkę. Myślę, że, że powinna po tym, jak słyszałam, jak pan rozmawiał z ekspedientką, że panu się ta książka powinna spodobać. Co to za książka? Wyjęłam z samochodu, zaczął oglądać. Ja w międzyczasie cały czas mówiłam jak słowa zachęty i o czym ta książka jest, kto to wydał. Wydawnictwo Znaki Czasu, znane i bardzo cenione. A, to są adwentyści. Adwent, adwentyści, no ja dopowiedziałam dnia siódmego. O, chętnie wezmę, chętnie wezmę. I ja jeszcze powiedziałam, że gdyby mu się książka spodobała, mnie spotka, mogę takich książek dla jego znajomych dostarczyć więcej. E, bardzo mnie to cieszyło, że tak z niczego Pan Bóg dał mi odwagę i miałam okazję i dostałam też przekonanie, że to nie było przypadkiem, że się taka myśl w mojej głowie rano pojawiła. Następnie doświadczenie, które toczy się już przez jakiś czas, co kilka miesięcy chodzę do dentystki w Cieszynie. Przedtem leczył mi zęby z, z rodziny siostry Irenki Basy. On już ma swój własny zakład, więc trafiłam do innej pani doktor. I bardzo się cieszę, bo w przeciągu dwóch lat za każdym razem, gdy jestem, daję jej jakąś książeczkę misyjną. I pani chętnie przyjmuje. Ostatnim razem, jak byłam jakieś dwa tygodnie temu, nie byłam pewna, czy, czy tą książkę już ma, czy nie, poza wyobraźnią. Więc po prostu zapytałam, czy pani doktor, już nie pamiętam, czy ja pani już tą książeczkę dałam? Nie. I na pewno tego nie mam. Bardzo chętnie przyjmuję. Bardzo chętnie przyjmuję i to daje wielką radość. I dziękuję Bogu, że daje takie, taką odwagę, żeby, no i w ogóle tą, tą taką myśl, żeby zawsze mieć to, co Robert mówi, żeby zawsze mieć coś przy sobie, bo nie wiadomo, kiedy będzie okazja przekazać, a to już my mamy siać, a dalszą pracę będzie wykonywał Duch Święty. No i chciałam jeszcze wyrazić radość. Wprawdzie nie widzę tutaj naszego przyjaciela Romana, ale słyszałam, że jest, a nie było go kilka sabatów na nabożeństwie, że bardzo się cieszymy, że jest. Nasz, mogę powiedzieć już brat Roman z Ukrainy. No i chciałam powiedzieć właśnie, że mam to przekazać, że istnieje grupa modlitewna kobiet telefoniczna, modlą się o szóstej rano i przez ten cały czas, jak Romana nie było na nabożeństwach, modliły się. Także cieszymy się bardzo. Dziękuję.
Amen. Dziękujemy bardzo. Dziękuję wam wszystkim. I to właśnie o to chodzi. To są te przejawy miłości, że nie przechodzimy obojętnie obok ludzi, którzy są w potrzebie, prawda? Ja opowiem tylko krótki To w zasadzie nie doświadczenie, ale rozmowę, jaką miałem w tym tygodniu. To tylko jedną rzecz taką, bardzo krótką rozmowę, gdzie pracuję, pracowałem w tym tygodniu na, w miejscu, gdzie wiele różnych firm pracowało, innych. I między innymi pracował tam pewien chłopak, z którego tatą ja chodziłem do podstawówki, całe osiem lat. Siedzieliśmy nawet w jednej ławce. A on, ten chłopak, to taki typowy wesołek, taki kpiarz. Ciągle się z czegoś śmiał, wyśmiewał się z czegoś. To by nie było złe, ale najgorsze było jego słownictwo. Co drugie słowo na K. W jednym zdaniu pięć, sześć razy potrafił słowo na K powiedzieć. Ja w pewnym momencie wykorzystałem chwilę, kiedy był sam, podszedłem do niego i mówię, słuchaj, to nie jest dobre, jak ty się wyrażasz? Dobrze ci tak z tym. I wiecie, spodziewałem się, że będzie się śmiał ze mnie, że ja mu coś takiego mówię. A on spoważniał i mówi, myśli, że mi z tym jest dobrze. Myśli, że mi z tym tak dobrze. Zaskoczył mnie tą swoją reakcją, naprawdę. Ja mówię, to zrób coś z tym, przecież twój tata się tak nie wyrażał, przecież ja znam twojego tatę. Jemu się zrobiło naprawdę tak, wiecie, spoważniał, co byłem zdziwiony jego reakcją. Czy jest, myśli, że mi jest z tym tak dobrze? I tak potem myślałem nad tym, że ludziom nie jest tak naprawdę dobrze z ich grzechami. Wcale im nie jest z tym tak dobrze, tylko udają czasem. Pod wpływem chwili robią różne rzeczy, których potem żałują. Potem jeszcze miałem okazję, kilka razy ten chłopak podchodził coś zapytać. I co my w sobotę robimy, co to tam. Ja mówię, zapytaj twojego taty, to ci powie, przecież chodził osiem lat ze mną i dobrze wie. No ale kilka razy tam podszedł i miałem mu okazję coś powiedzieć. No ale ta myśl, myśli, że mi jest z tym tak dobrze. Moi drodzy, nie jest dobrze z tym ludziom, z tymi ich grzechami. Dlatego okazujmy im tą miłość w ten sposób, jak sami teraz pokazaliście. Poprzez pomoc, poprzez zauważanie ich problemów, poprzez pocieszanie. Do tego jesteśmy przecież powołani. Jeszcze raz dziękuję wam wszystkim za wspaniałe doświadczenia i moi drodzy, niech ta miłość w tych przejawach, o jakich mówiliście, będzie zawsze z nami. Amen.